Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka w Brzezinach na Podkarpaciu. Drodzy, chciałbym dzisiaj Wam pokazać tegoroczne odkłady z matki Saharyjki, które kupowałem i podłożyłem siódmego maja. No jaka sytuacja jest, chciałbym przepatrzeć. Wiem, że czerwią, bo w międzyczasie sprawdzałem. To nie jest tak, że człowiek zakłada i nie patrzy. Dobrze, teraz e, chciałbym zrobić taki przegląd kontrolny. To Saharyjki nie są pod rząd akurat. Tutaj mam Elgona ciemnego, a tutaj jest wulkan Buckfast. No ale zobaczmy, ten wulkan jest, też jest odkładem zrobionym dwudziestego drugiego maja. Ale to kiedy indziej zobaczymy. Dzisiaj chciałbym zobaczyć przynajmniej do jednego, do jednej Saharyjki. I co tutaj słychać? To jest taki półkorpus kontro-, nadstawkowy. Jak w początkowym okresie, no to troszeczkę ich dokarmiałem, bo było, nie było pożytku. Muszę troszeczkę tak położyć. Zaraz zmienię kamerę, żeby bardziej było, ustawię, żeby było bardziej widać, co tutaj słychać. O. A więc tak, przy, przyrządy mam. Górę dopiero zaczynały, zaczyna, zaczęły pracować, bo jak tu widzę, raz, dwa, trzy, trzy jeszcze nierusz, nieruszone ramki z węzą. Czwarta już zaczynają. Troszeczkę podłoże mam niestabilne. Co tam jest? Zostało kilka pszczółek. No to dobrze. Ja już kiedyś w poprzednich latach miałem Saharyjkę i znam tą pszczołę. Akurat u mnie był taki okres, że musiałem je na zimę połączyć. Bo to była moja wina, bo były za bardzo w siłę poszły i już w styczniu czerwiły. No i wyeksploatowały się. Na wiosnę zostały połączone do Elgonów, no bo musiałem je gdzieś połączyć. I matki niestety, ale poszły w odstawkę.
Tu już nakrop noszą. No i tak, nie jest, nie ma kraty odgrodowej, no bo chciałem, żeby się te pszczoły bujnęły w rozwoju. Jeszcze tam na, na dole pewnie są stare ramki. Nie miałem ramek takich dobrych, więc poszły do góry. Poszła matka do góry. I tutaj, jak widzimy, już kawałek czerwiu. Matka jest znaczona opalitkiem. Niedawno wydawane, ale one od spodu już przylepiły je. I tu jest podobna sytuacja. Tu jest czerw. O, wianuszek robią. Jeszcze nie zasklepiony. Tu jest podobnie. No i mateczka tutaj chodzi. Pójdę ją z bliziutka pokazać. Jaka ładniutka. Tu w samym rogu ją widać. Spokojne pszczółki. Matka niepłochliwa. Idę ją odnieść, tą rameczkę. W międzyczasie ładnie urosła. Ok. Sobie jedną wyciągnę, żeby mi się lepiej pracowało. Stoję na skrzynce od piwa, bo jest tutaj nierówny teren. No i zobaczmy, co dalej. Tu też jest wianuszek, robią z miodem. Czerw. Jajeczka już tu aż zachodzą. No pięknie. I podobna sytuacja jest tutaj. Akurat po zrobieniu odkładów zrobił się okres bez pożytku. Przyszły deszcze, później mróz chwycił, częściowo akacja była omrożona. No i takie są pogody troszkę w tym roku. Nie wiem jak gdzie, ale u mnie nie jest dobrze z miodem. Tu akurat już jest sam nakrop. Już zaczynają zasklepiać od góry. Zobaczmy dalej.
No i tu jest też miód już częściowo. I tu jest ramka do wycofania. No ale że nie miałem wcześniej innych, no to daję zjechana. Jakoś inne nie zjeżdżają, tylko niektóre. Teraz tak, zrobimy sobie tutaj, muszę sobie zrobić teraz tak. To nie jest takie ciężkie. Zerknę, jak to widać. Może bardziej pokażę tak. O, jeszcze kamień. Dobrze. No tu w sumie było. Tu też nadłożyłem ramkę niedawno. Przez ten niepożytek tak pszczoły nie idą od razu w siłę. Ustawię. Jeszcze przestawię troszeczkę. O, ładnie. Dzisiaj jest taka pochmurna pogoda i bardzo wieczna. Pszczoły nie lubią tego, jak im ktoś grzebie w taką pogodę. Ale te, te saharyjki również są bardzo, bardzo spokojne. No już zaczynają odbudowywać. Tu już ładnie zaszyły. Dopiero w naszym rejonie zaczyna się lipa. Ale jakaś ta lipa jest taka dziwna w tym roku. Nieraz bywało w takie lata, że lipa kwitła, a nie nektarowała. No, zobaczymy jeszcze. Pytałem się sąsiada, to mówił, że u niego na lipie są pszczoły. Tu też miała węzę i odbudowują ładnie. Już składają. Ostrożnie, żeby pszczółek nie ruszyć.
Jak widzicie, drodzy, podejście do pszczół, pszczoły wyczuwają człowieka, że nie ma złych intencji. Bo wiadomo, że jak ktoś ma nerwowe ruchy, jest albo pachnie nie tak jak trzeba, no to, to wtedy się denerwują pszczoły, bo nie, nie wiedzą, czy coś im zagraża. Są po prostu też i w stresie. A ruch, ruchy człowieka powinny być delikatne, łagodne. Jeżeli jakaś pszczółka się zdenerwuje, odczekać chwileczkę, bez ruchu. Jeżeli coś, to zrobić lekki unik, zasłonić się, bo ona nie, od razu nie atakuje, robi taki zwiad jakby. Chce sprawdzić nasze intencje, czy jak się zachowujemy. No i teraz tutaj ciekawa sprawa. Jest pusty, pusty taki, zaczęły matecznik robić. Pierzga w środku, lekko czerw. No widać, że wyczerwiły się z tego miejsca i tutaj ładują pyłek, zrobiły pierzgę. Góry wianuszek. Standardowo. Podobnie tutaj. Przyglądam się, czy tu są gdzieś jeszcze jajka, ale nie widzę. Sama pierzga. To ramka starsza już. Pomału w tym roku będę wycofywał. No i te hoffmanowskie e, ramki mają to do tego, że trzeba uważać przy wkładaniu, żeby nie zgnieść pszczół przy, w tym bokiem. Jeżeli jest ich na ty-, gęsto w tym miejscu, to trzeba albo dmuchnąć troszkę dymem, albo takie ruch, ruchy zrobić troszeczkę półkoliste, żeby je stamtąd wygonić i pomalutku dociskać. I tu jest podobna sytuacja. Czerw jest już taki jakby rozstrzelony, pierzga w środku, ale wianuszek piękny. No to może też być spowodowane, że już niektóre się wygryzły i w to miejsce ładują pierzgę. Nie, nie, jedna, nie w jednym czasie matka czerwiła. No ale tą rodzinę już ta-, z takiego powodu trzeba poobserwować w tą stronę, jak czerwi matka.
No i idąc do pszczół, nie trzeba pić alkoholu, bo wtedy one są bardziej agresywne, bo wyczuwają ten zapach, który ich pewnie drażni. Dobrze, jedziemy dalej. No, ale tutaj możemy powiedzieć, że rameczka jest piękna. Na całości zaczerwiona. No owszem, tutaj końcówki, ale to już nie jest ważne. Ta strona podobnie. Piękna, piękna ramka. Dobrze. No bo bym się martwił, jakby wszystkie były takie rozstrzelone do końca. Tutaj, jak widzimy, podobnie. O, ładnie tutaj pszczółeczki, zaczer-, matka zaczerwiła, ale pszczółeczki to ogrzewają. No i podobnie z tej strony. No jest ładnie. No właśnie takimi ruchami troszkę jej stamtąd wygonię. Wczoraj przeglądałem, przeglądałem y, tamten ul z Saharyjką. Już było ciemno, nie zdążyłem wszystkiego przepatrzyć. To było siedem ramek czerwi. I to pełnego. No i tutaj też czerw jest. Już troszkę. No, no, no. O, widzicie, jak się pszczółka zdenerwowała? Lekko się trzeba zasłonić i uspokoić sytuację. Ona znienacka wyrwana z, z ula do góry, no, poczuła zagrożenie. Chciała się zorientować, co się dzieje. Tutaj widzimy jakieś tutaj zagęszczenie, ale tu sobie miód jedzą. W niektórych komórkach są już larwy.
Tu tak samo matka czerwi w tych wolnych, czyli jest dobrze. Poszła do góry, bo tam ładniejsze plastry. Coś tam się mucha na mnie uwzięła. Dziwi się, że się nie ubrałem do pszczół. A tu słoneczko już wychodzi. No zobaczmy tutaj. Był czerw i jeszcze końcówkami jest. O! No, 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 no. No, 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 no. Tak, stuknąłem ramką i się zdenerwowały. I to jest naturalny odruch. Jak widzieliście, widzieliście, to no musiałem zrobić unik. Nie jestem znowu desperatą, żeby narażać się niepotrzebnie i przyjmować każde ciosy. No to tak nie jest. Ale jak zauważyliście, tutaj nic nie jest wycinane. Odczekałem chwileczkę, trzeba łagodnie coś powiedzieć i sytuacja wróciła do normy. Widzicie? Oczywiście nikogo do tego nie namawiam. Każdy podejmuje własne decyzje. Jakby ktoś szedł na kurs, to lepiej tak nie robić. Na egzamin w kursie. Tutaj był czerw i podobna sytuacja. Musiał się wygryźć i tutaj już jest pierzga. Nie wiem, czy to będzie widać, ale mniej więcej. Tak. Od góry wianuszek z miodem. I tu była podobna sytuacja. Tyle, że tak, już pierzgę tutaj układają. Dobrze. Na razie nie używam dymu, bo nie ma takiej konieczności. O, ale tutaj coś pszczółka krzyczała. To poprawiłem. O, tu się zagubiła jedna. Chodź do, do rodzinki, chodź. No, zejdź tu na dół. No i ładnie.
I co tu mamy? Mamy miód od góry, no i pierzgę po środku. I tutaj miód już zasklepiony, od dołu puste, puste ramki. I to też jest jedna z tych ramek, które już fale zaczęły, ale jeszcze jest tu w porządku. Tutaj gdzieś załamanie miała. Ok. Dam na dole czyściutko. Przy tej okazji powiem jeszcze jedno. Jeżeli macie takie korpusowe ule i macie zrobiony komin, czyli góra wentylacja, tak jak u mnie, pajączki, to na dole nie rób, nie róbcie, znaczy nikomu nie chcę dyktować, ale nie robię, na dole nie robię otwartego, chyba że są pochmurne dni, wieczne, yy, takie, że nie ma wysokich temperatur, to może być, ale jak są wysokie temperatury, to trzeba zatkać od dołu, dlatego że pszczoły same sobie wytworzą yy, taką własną temperaturę w ulu, którą potrzebuje. A tak to słońce nagrzewa ziemię, ziem, od ziemi paruje, od ziemi paruje wszystko, to gorąco idzie do ula. Yy, nie mają możliwości wychłodzenia, bo góra jest komin. I jest bardzo niedobrze wtedy, bo dużo energii tracą, a energię tracą, jak tracą, no to muszą spożywać miód i to takie koło zamknięte. Lepiej ułatwić sobie pracę, ułatwić pszczołom pracę i zamykać. Albo na tak zwany dzwon, czyli góra zamknięta i dół na full otwarty. Tak też można, bo wtedy nie ma tego, yy, tej sytuacji, że pszczoły nie potrafią sobie wychłodzić yy, gniazda, zwłaszcza gniazda.
Bo tam, no całego ula. Dobrze, to by było z tej pszczoły Saharyjki. Moim zdaniem yy, siódmego maja poddana matka nieunasienniona, a dlatego kupowałem nieunasiennione, bo w zasadzie miałem tylko elgony na, paś-, na tutaj na pasieczysku, więc, yy, a to jest częściowo rodzina, więc uznałem, że nie potrzeba mi przepłacać, bo miałem dobre, dobry ten, no dobre trutnie, no. I jak się okazuje, na razie to jest dobrze. Czyli mamy tak, trzydziestego maja sprawdzałem, czerwiła, zaczęła czerwić. No, wszystko przez ten zły okres, który trafiły te odkłady. I jest miesiąc, minął miesiąc, mija miesiąc i jest taka sytuacja w ulu. Jest czerw, jest miód, pszczoły się sprawdziły. I łagodność, i jak widzimy, jest wszystko, co potrzeba. Przynosi, przynoszą pyłek, yy, robią pierzgę, robią miód na zapasy. No i matka czerwi, bo widzi, że jest wszystko dobrze. Dobrze, składam pomalutku. Yy, tak, teraz muszę znowu sobie skrzyneczkę. Są jakieś dwie pszczółki, które teraz znowu się uaktywniły, więc nie robię nic nerwowego. Pomalutku. Nawet trzeba troszeczkę przystanąć, niech zobaczą mnie, poobserwują, że nie jestem nimi zainteresowany, żeby im zrobić krzywdę. No dobrze. Dobrze. Mamy dziesiątą rameczkę. Już, już w tym, w tej miodni troszkę miodu jest i czerwiu, ale jeszcze są ramki z węzem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tyle wystarczy. I teraz tak.
A, tutaj zostały pszczółeczki. O, unosi się, poszło. Dobrze. Zamykam ul. I zaraz sobie jeszcze tutaj dopiszę dzisiejszy przegląd, żebym szybko wiedział. Koniec sezonu. Zmywam, e, kupuję aceton. Taki się kupuje na Allegro, czy gdziekolwiek. Szmatka, wszystko wytarte. I można cały sezon od nowa. Tylko można zostawić datę, kiedy zapoczątkowana matka. I jaki kolor. O. Dobrze, podniosę troszeczkę. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, na razie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybują mój kanał. Staram się co jakiś nowszy temat poruszać albo kontynuację jakiegoś, który rozwijam po prostu, tak, odkłady czy matki, które zosta- zostały włożone do ulików weselnych. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa.